Tu Radio jeden dziewięć cztery osiem, Pogoniarski głos w twoim domu.
Dzień dobry wam wszystkim, Michał Elmerych, Radio jeden dziewięć cztery osiem. Dawnośmy się nie słyszeli, prawda? No właśnie, ja, jak to wszystko moja wina, bo jak zwykle przesadziłem, za późno nagrałem pokolejnik i teraz przedkolejnik muszę nagrywać bardzo szybko, ale dobra wiadomość jest taka, że nie mam za wiele do gadania, no bo mecz zaraz, więc też nie macie czasu, żeby za wiele słuchać, w związku z tym będzie krótko, zwięźle i jak to zwykle u mnie nie na temat. Moi drodzy, powiem tak, <laughs> jestem w bardzo dobrym humorze od czwartkowego wieczora. Znaczy z jednej strony w dobrym humorze, bo patrzeć jak kompromituje się Lech Poznań w pucharach, to, to z jednej strony całkiem miłe, a z drugiej strony jednak rzeczywiście trochę mi szkoda, bo jednak reprezentują Polskę, natomiast powiem szczerze, że ja nie potrafię znaleźć żadnego wytłumaczenia dla tego, co się wydarzyło i dlaczego ten zespół przegrał mecz, no, grając z jakimś zespołem z Gibraltaru, którego nazwy nie jestem w stanie w tej chwili ani zapamiętać, ani wymówić, nawet gdybym ją pamiętał, no, zwłaszcza tego ostatniego członu, ten Imps, Limps, Pimps, nie, nieważne. No dobrze, ale nie o Lechu będziemy tutaj rozmawiać, natomiast jakieś takie schadenfreude drobne mam e, i to nie ukrywam, e, natomiast jest mi przykro, bo, bo znam paru sympatycznych ludzi e, stamtąd i, i trochę im współczuję, bo, e, bo po, po takim meczu to nawet nie ma co powiedzieć. Natomiast przed nami mecz bardzo ważny, bardzo istotny dla wielu, dla mnie również, ale przyznam szczerze, że ja takich spotkań nie lubię. Nie lubię, wręcz nienawidzę. O ile jeszcze oczywiście na mniej więcej podobnym poziomie są mecze czy z Lechem, czy z Arką, czy właśnie, żeby tam brat zapamiętał, z Cracovią. To tego meczu z Krak- tych, tych meczów z Cracovią nie lubię najbardziej, bo mm, wiecie, to jest tak, że kiedy wygrywa się takie mecze, to radość jest rzeczywiście wielka, natomiast jeżeli się takie mecze przegrywa, no to miło, miło nie jest. Parę porażek nawet w Szczecinie gdzieś tam z tą Cracovią, może nie parę, ale, ale gdzieś tam pamiętam, że nam się przydarzyło. Nie sądzę, żebyśmy przegrali jutro, o tym też to za chwilę. Natomiast nie lubię tych takich, takich emocji, tego takiego strachu. Jednak powiem wam, że człowiek stary, bo już niedługo pięćdziesięciopięcioletni, a jednak głupi po prostu, bo, bo, bo cały czas gdzieś są te emocje i, i nie chcę tej porażki, zwłaszcza z zespołem takim jak ten zespół z Krakowa. Więc z drżącym sercem jutro na ten mecz, nie dlatego, żebym się jakoś specjalnie obawiał o, o Pogoń. Oczywiście znam niedostatki naszego zespołu, ale mam wrażenie, że z każdym kolejnym meczem pod wodzą trenera Thomasa Thomasberga robimy delikatne postępy.
Trener Thomas Berg mówi, że ten mecz w Poznaniu był, był dobry. Jeżeli on go tak ocenia, to znaczy, że widział więcej, więcej niż my. Ja uważam, że nie był to do końca zły mecz, natomiast no zdecydowanie za dużo, ale o tym też mówił Thomas Thomasberg i zwracał na to uwagę już chyba nawet zawodnikom zaraz w szatni, że za dużo mieli swobody piłkarze, piłkarze Lecha i miejmy nadzieję, że tyle nie będą mieli piłkarze Cracovii. Ale jak będzie ten wyglądał mecz, trudno powiedzieć. Na konferencji prasowej jeden z pytających zadał pytanie o to, że twierdząc, że Cracovia nie ma wysokich zawodników, więc może, może będziemy grali głową i bardzo mi się podobało to, co Thomas Thomasberg odpowiedział. No, będziemy grali, może to dobry pomysł, ale będziemy grali też dołem, nie tylko górą. Więc, <laughs> więc się trochę, trochę uśmiechnąłem. W każdym razie ja mam nadzieję y, oczywiście na zwycięstwo w, w tym meczu, natomiast mam też nadzieję, że po raz kolejny zobaczymy zespół, który zrobił kolejny krok do, do przodu i to będzie taki krok, który zacznie ten zespół jeszcze bardziej otwierać. Po meczu w Poznaniu myślę, że zawodnicy mogą być z siebie zadowoleni, bo w końcu niby troszeczkę ten remis w tym Poznaniu został przyćmiony przez porażkę Lecha w Lidze Konferencji, ale no to jednak mimo wszystko inny zespół, inne realia. Myślę też z inne podejście samego, samych piłkarzy Lecha do, do tego, do tego meczu ligowego i do tego meczu w Lidze Konferencji. W związku z tym wydaje mi się, że możemy być lekko optymistyczni przed meczem z Cracovią. Trener Thomas Berg mówi wprost, że ma nadzieję, że to będzie udany, udany mecz i będziemy mieli spokojny sobotni wieczór. O tyle to fajne, bo przecież będziemy zmieniać czas w nocy z soboty na niedzielę, w związku z tym można sobie na więcej pozwolić. Tutaj puszczam um, oko, no ale, ale rzeczywiście, rzeczywiście tak jest. Myślę, że też nie ma co spodziewać się zmian jakichś wielkich w składzie. Zobaczymy, zobaczymy kto zagra. No na pewno obrona będzie grała mniej więcej w takim samym ustawieniu, bo Lonczar z tego co wiadomo nie jest dostępny, więc, więc pewnie, pewnie będzie na środku, gdzie grał tam nasz młody Grek Keramitsis i, i pewnie będzie mu towarzyszył Marian. Zobaczymy. Marian ma przed sobą na pewno, może zagrać lepszy mecz niż w Poznaniu. Keramitsis zagrał przyzwoicie, ale za to może zagrać dłużej, więc mają coś do, do zrobienia w tym meczu z Cracovią. Myślę też, że zobaczymy trochę inną Pogoń niż w Poznaniu, trochę, trochę inaczej grającą i zobaczymy, na czym będzie polegał ten osławiony pragmatyzm trenera Thomasberga. Trochę mi się już, szczerze mówiąc, znudził, znudziło słuchanie i mm, trenera Thomasberga, bo mm, on cały czas odpowiada mniej więcej na te same pytania i cały czas mówi dokładnie, dokładnie to, to samo, więc, więc myślę, że to nie ma, nie ma większego, nie ma większego sensu i ja też cieszę się, że i takie mam wrażenie, że on chce, żeby Nie on, żeby nie on mówił, tylko żeby mówiła drużyna i żeby ta drużyna przemawiała na, na boisko. Mówił to też w bardzo podobnym tonie wypowiadał się trener Grzegorczyk, że tu drużyna pokaże, skończyło się, to było przed meczem z Lechem, z Lechią Gdańsk, przed tym meczem, pamiętacie jak się skończyło. Tomasz Merknie oczywiście nie użył takich słów, natomiast ja mam wrażenie, że on jakby im mniej będzie mówił, im mniej chce mówić, tym, tym może być ten postęp tego zespołu większy. Zresztą ja myślę, że my nie mamy, nie mamy wyjścia. Cracovia <clears throat> nie jest łatwym zespołem, nie jest łatwym rywalem, natomiast napięcie, jakie jest, ja już pomijam to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, czyli pomijam śmierć Andrzeja Kujawy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i to jest rzecz, której nigdy nie mamy prawa zapomnieć w Szczecinie i musimy o tym pamiętać zawsze, o tym, co się stało, bo różnie można mówić o, o tym, jak do tego doszło, kiedy do tego doszło, co było przyczyną, to nie ma znaczenia. Został ugodzony nożem, zabity kibic Pogoni, a my jesteśmy winni mu pamięć, wzmacnianą z każdym kolejnym bandyckim transparentem na stadionie Cracovii i z bandyckim okrzykiem, który się wydobywa z ichże ust. To nie jest tak, że wszyscy kibice Cracovii są tacy. Oczywiście, że nie. Natomiast sam mam paru znajomych, którzy, bo tak się akurat poukładały moje losy, którzy Cracovii kibicują, ale jedno jest pewne, tutaj między nami zgody na pewno nie będzie i zawsze jak wychodziłem z gabinetu szefa redakcji wydarzeń w Fakcie, gdzie pracowałem, który był, potem był redaktorem naczelnym Wprost, który był i jest wielkim kibicem Cracovii, zawsze mówiłem: Robert, nieważne, dupą w ostatniej minucie, byle o jedną więcej niż wy. I to mam od zawsze i tego sobie życzę w sobotę, czyli jutro, czyli pewnie dziś dla was, jak słuchacie tego. Kantem tyłka, w doliczonym czasie, byle na jedną więcej niż oni będą mieli. Najlepiej, żeby nie mieli żadnej. W to niestety nie, nie wierzę. Chociaż tak samo nie wierzyłem, że jesteśmy w stanie zagrać na zero z Rakowem, a zagraliśmy, więc może, może się okaże, że, że i tutaj zagrać możemy. Czy to będzie taki szalony mecz jak ostatni, kiedy przegrywaliśmy już zero dwa, wygraliśmy pięć do dwóch? Może być. Nic nie stoi na przeszkodzie, bo wydaje mi się, że jedna i druga drużyna jest w stanie do czegoś takiego doprowadzić. No, my niestety nie mamy w składzie Efthymisa Koulourisa, który udzielił wywiadu o tym, jak to mu jest tam w tej Arabii Saudyjskiej, gdzie jest i że mile wspomina Pogoń. My też mile wspominamy Efthymisa Koulourisa. Nie ciągnąłbym już tych wątków, kto komu, kto za dużo powiedział, kto za mało powiedział. Zresztą Eftimis moim zdaniem też bardzo ładnie się zachował, powiedział, że dobra, było, minęło. Każdy na tym zyskał i to jest najważniejsze. I to mi się podoba, bardzo mi się podoba postawa tego, tego zawodnika, jeżeli rzeczywiście tam to wszystko polega na, polega na prawdzie, że i Pogoń zarobiła i on, i on jest zadowolony. No to skoro obie strony są zadowolone, to nie jest jedna niezadowolona, to są kibice w Szczecinie, no ale no powiedzmy, że jakby w tej układance nie są, a właściwie nie jesteśmy najważniejsi. Przyjeżdża Cracovia, zaraz po Cracovii mamy Legię, więc to taki ten wielki, wielki tydzień Pogoni, właściwie półtora tygodnia. Trzy ważne mecze, trzy bardzo istotne mecze, no mecz z Lechem wiadomo, za nami, okej, na lekki plus na pewno, ten jutrzejszy, no i bardzo ważny mecz w Warszawie. Mam wrażenie, że nie będzie tak, że będziemy kombinować i, i że ten mecz w Warszawie będzie determinował wszystko, bo w lidze to my już nic nie osiągniemy. Nie, nie wiem, być może matematycznie teraz wychodzi na to, że mamy tam szansę jeden przecinek siedem albo dwa przecinek osiem na cokolwiek, ale to jest durna liga. Przed chwilą skończył się mecz w Lublinie. Motor grał z Widzewem. Motor, który dostał Bęcki w ostatniej kolejce, Widzew, który nagle zaczął niby odzyskiwać blask pod wodzą nowego trenera. Efekt taki, że Motor chyba trójkę tam im wrzucił, jeżeli nic się nie zmieniło. trzy zero dla Motoru. To jest tylko polska liga, tu za chwileczkę naprawdę można być wiceliderem. Co zresztą to nie jest, to nie jest tak, że ja sobie mówię i jestem gołosłowny, bo przypomnijcie sobie sezon, kiedy pierwszy raz awansowaliśmy do finału Pucharu Polski, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tak? To dwa tysiące dwudziesty trzeci? Nie, dwa tysiące dwudziesty czwarty, jeżeli teraz jest dwa tysiące dwudziesty piąty, dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wszystko mi się myli, za szybko te dni uciekają, nie wiem, czy wy też tak macie, że to człowiek się budzi, a to już jest wieczór. Więc dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy wydawało się, że za chwileczkę skończy nam się sezon, że nie będziemy mieli o co grać. No efekt był taki, że wystarczyło kilka spotkań i doskoczyliśmy do, do czołówki ligi, więc tutaj też jeszcze nic się nie wydarzyło i myślę, że zupełnie spokojnie możemy, możemy walczyć cały czas w lidze. Przy czym no, mam wrażenie, że tylko konkurentów jest nieco więcej i trochę silniejsze zespoły. Przynajmniej tych, tych kilka, ale też nie mam wrażenia, żeby to się wszystko musiało tak długo utrzymywać, no bo, bo nie wiem jak, znaczy Jagiellonia to tak, spodziewam się, że, bo zresztą Jagiellonia ma coś tam takiego w sobie, że jest uważana za najlepiej prowadzony klub i że najlepszą, za najlepszą drużynę, natomiast reszta, Górnik, Zabrze, Cracovia, myślę, że gdzieś to w pewnym momencie zacznie spadać i ta forma sportowa i te nastroje. Nie wiem, jak to będzie u nas, bo my też jesteśmy w takim etapie przejściowym. Ta stabilizacja chyba jeszcze nie nastąpiła, jeszcze troszeczkę ten okręt tam chodzi, ale ja mam wrażenie i będę, może jestem naiwny, Nie, nie, nie boję się do tego, do tego przyznać, albo bardzo chcę w to wierzyć, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze, że jest metoda, nie przeszkadza mi zupełnie właśnie, bo też chciałem powiedzieć, że absolutnie nie przeszkadza mi to, że ludzie, którzy przychodzą na sektor opuszczony <laughs> przez kibiców przyjezdnych, będą mieli tańszą kiełbasę, czy tańsze piwo, czy, czy tańsze cokolwiek innego tam, co będą mieli, bo po pierwsze to są ludzie, których warto zachęcić do tego, żeby przychodzili na Pogoń, nawet jeżeli mieliby coś mieć tańszego, bo oni zazwyczaj na tą Pogoń nie przychodzą, bo albo się zgapią i nie kupią biletów, albo, albo nie chcą, albo z różnych powodów, więc można spróbować wyłapać z nich rzeczywiście jakichś nowych naszych kibiców. To pierwsza rzecz, a druga rzecz jest taka, no oni przez siatkę będą ten mecz oglądali, nie? No więc trzeba im ten, trzeba im to jakoś wynagrodzić, więc niech mają chociaż te tańsze żywnościowe produkty, które tam będą spożywać. I w żaden sposób moim zdaniem nie jest to niesprawiedliwe w stosunku do tych kibiców, którzy płacą normalnie, normalnie za bilet i, i, i oglądają ten mecz nie od wielkiego dzwonu, tylko rzeczywiście przychodzą w miarę regularnie na, na stadion. Nie podniecają mnie jakoś kolejne sold outy, bo nie lubię w ogóle tego wyrażenia, wyprzedane trybuny, jest to fajne, oczywiście, że tak, ta atmosfera na stadionie jest zupełnie inna, natomiast nie fetyszyzowałbym tego po prostu. Fajnie byłoby i to myślę, że byłoby, byłoby najlepsze, gdyby, gdybyśmy nie musieli się po prostu podniecać tym, że, że ten stadion znowu będzie e, prawie w całości wypełniony. Po prostu, żebyśmy na, te, na, na Pogoń chodzili, żeby tych kibiców było, było dużo, bo zawsze może się zdarzyć ten moment, kiedy będzie trochę słabiej i wtedy będziemy mo- mogli się naprawdę policzyć, tak? Były takie momenty w historii naszego klubu, były takie his- momenty w historii Pogoni, kiedy liczyliśmy się w setkach, a nie w tysiącach, więc e, mam wrażenie, że cieszmy się tym, co jest i liczmy na to, że jeżeli odpukać, tfu, tfu i w ogóle różnego rodzaju inne gusła, noga powinie nam się częściej niż powinna się powijać, to dalej będziemy liczyć się w tysiącach, a nie w setkach. Ale mam nadzieję, że tak się nie nie stanie. I nie stanie się tak też, mam nadzieję, po jutrzejszym meczu, czego sobie i wam e, życzę. Nie, nie, nie. Miałem na końcu języka, ale nie powiem, bo jak nie mówię, to nie przegrywamy. Michał Elmerych, Radio jeden dziewięć cztery osiem. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia na Twardowskiego.
Tu Radio jeden dziewięć cztery osiem. Pogoniarski głos w twoim domu.